Siemka, tu Bursztyn. A dziś wracamy do korzeni dosłownie, bo tym razem zasiadamy za sterami Jeepa Willysa MB z 1945 roku i ruszamy na poszukiwanie skarbów. Trochę historii, trochę błota i jedna legenda. Sława i chwała czeka. A nasz Jeep to nie jest zwykłe auto, to weteran z frontu. Jeep Willys MB z 1945 roku to prawdziwa legenda II wojny światowej. Lekki, zwinny, nie do zajechania. Przejechał Europę, Afrykę i Pacyfik. Mówili o nim, jeśli nie ma drogi, Willys ją sobie zrobi. A dziś wjeżdża do Forzy jak do Normandii z hukiem. Wrzucamy tuning od FiveLime na klasę D500. Klasyk jest podrasowany, jakby miał znowu ruszyć na front, ale tym razem front to asfalt. Taki mały tip, Willysa szukajcie w garażu pod literką W na końcu listy, a nie pod J jak Jeep. Żeby skrzynia się w ogóle pokazała, trzeba tym weteranem przelecieć przez strefę pomiarową na lotnisku. Minimum jedna gwiazdka, czyli lecimy, nie marudzimy. A tutaj dokładnie zaczynam to zadanie. Lotnisko, strefa prędkości, Jeep Willys gotowy na misję. Patrzcie dobrze, bo skrzynia zaraz się pojawi. Lecimy przez strefę pomiarową, nie musimy robić rekordu świata, wystarczy jedna gwiazdka, żeby pokazał się skarb, ale wiecie, jak to jest, noga sama ciśnie gaz do podłogi. No i mamy, strefa zaliczona, na mapie pojawi się za chwilę cel, skrzynia skarbów. Dojeżdżamy, rozbijamy i skarb jest nasz. W środku kasa, punkty i satysfakcja, bo przecież o to chodzi. I to by było na tyle w tej przygodzie z Willysem. Jeśli lubisz polowania na skarby w Forzie, to zostaw lajka, suba i wpadaj na kolejne odcinki, bo następny skarb może być jeszcze lepszy.